Witam. Chciałem Wam pokazać mój zestaw Yato nasadek, który użytkuję, a tak z 5 lat, leciutko. Nieużywane codziennie, ale dosyć często. Coś tam na tym warsztaciku się cały czas dzieje. Coś tam się robi. 5 lat wytrzymała chińszczyzna. Proszę bardzo. Używane, mówię, dosyć tak domowo, ale intensywnie. Żadna nasadka mi się nie rozpadła. Trochę tam rdza pobrała. Coś tam się ukręciło, ale to się dokupuje. Nie ma problemu. Grzechotki ta guma jest jaka jest. Trzyma się jak na 5 lat. Nie ma co narzekać. Parę młotków też dostało. Oczywiście zestaw naprawczy już siedzi. Któryś tam, nie wiem który, ale siedzi. Tu chyba jest, w dużej mam Honitona, w małej mam Jonneswaya, środeczek. Tutaj troszkę gumka bardziej zdezelowana, ale nie ma tragedii. Tu mi się to kręci w środku, ale na przedłużce coś tam można sobie jeszcze zrobić. Także taki zestawik polecam każdemu do domowego użytku. 5 lat się trzyma. Cena, no nie wiem jaka cena, wtedy kosztowało za 400 zł. Teraz podejrzewam, że mniej. Tak jak widzę, to w Castoramach i innych sklepach wszędzie wciskają takie gówniane zestawiki. Grzechotka jedna druga, znaczy 1/4, 1/2, parę nasadek, a tu wpieprzą 5 kluczy i 300 zł są. Nie brać takich rzeczy, dziadostwo i nic więcej. Nasadka to nasadka, a jak płaskie to płaskie. Także taki zestawik śmiało polecam. Dzięki.